Otrzymałam od Bogdana, takiego tutejszego twórcy ludowego, od którego dostaliśmy takie przepiękne zdjęcie oprawione słomą wypalaną. Pokazywałam Państwu we wcześniejszych filmikach. A teraz ostatnio dostaliśmy takie grzybki. To są trzy grzybki. Długo szukałam jakiegoś właściwego miejsca dla nich w ogrodzie i uważam, że tutaj pod tują nad wodą będzie dla nich bardzo dobre miejsce. Muszę te grzybki jeszcze pomalować. Najpierw chciałam je przykleić do kamienia, ale nie mam takiego kleju, który byłby odporny na wodę, więc mam taką szpilę, nie wiem właściwie co to jest, ale tym spróbuję, to jest styropian, spróbuję przewiercić do ziemi i póki co będą sobie rosły te grzybki tutaj. Wydaje mi się, że będzie to chyba dobre miejsce dla nich. Może mi się to tak uda jakoś. O, wchodzi do ziemi, a nawet całkiem. O, jeszcze trochę czymś popukam, kamieniem. O, grzybki wleciały. Trzeba włożyć. Jak Państwo myślą, jak pomalować te grzybki? Jako muchomorki czerwone, oczywiście białe kropki, czy może jako prawdziwki? Ja myślę, że chyba jako prawdziwki będą nam tutaj bardziej pasowały. Naprzeciw mamy zawsze jesienią pole maślakowe pod modrzewiami, więc może wypadałoby, żeby tutaj były prawdziwki. Lecznicza moc drzew. Jeśli jesteście Państwo w lesie, w parku, trzeba koniecznie wybrać sobie drzewo iglaste i przytulić się do niego. Drzewa iglaste mają bardzo pozytywną energię, która wpływa na układ człowieka, łagodzą stres, nerwy, obniżają poziom ciśnienia, wpływają dodatkowo zawarte olejki eteryczne w drzewach, wpływają bardzo korzystnie na układ odpornościowy, łagodzą bóle gardła, oczyszczają oskrzela. Trzeba wybrać sobie jedno drzewo, takie grube, proste, iglaste, mocno przytulić się do niego i o niczym nie myśleć, odpoczywać. Ja wybrałam modrzew. Uff, ile pająków! Próbuję się przytulić do sosny.
Papryki w donicach już są takie duże, ale ja sadziłam, mają być w kolorze żółtym, czerwonym, pomarańczowym, a na razie widzę, że jeszcze wciąż są zielone, czyli trzeba poczekać. W skrzynkach drewnianych, które zrobił mąż, rosną agapanty. Mam je drugi rok. Wiosną, w marcu, gdy zrobiło się już tak bardzo ciepło, wyniosłam do szklarenki i tam zostawiłam, żeby szybciej zaczęły rosnąć. I rzeczywiście był to dobry pomysł, ponieważ w ogóle wiosna była bardzo ciepła. Ja cały czas oczywiście jako ogrodnik obserwowałam pogodę. Gdyby się okazało, że będą silniejsze mrozy, przeniosłabym znowu z powrotem do garażu. I gdy one sobie tak rosły w szklarence i w skrzynkach, bardzo szybko wyrosły nie tylko liście, ale i pąki kwiatowe i dzięki temu kwitnienie zostało dosyć dużo przyspieszone. Mamy agapanty o białych kwiatach, są jeszcze w kwiatach niebieskich, ale jak spotkam gdzieś, to na pewno sobie kupię, ponieważ bardzo mi się podobają. Robię nową rabatkę pod orzechem włoskim. Mówi się, że pod orzechem włoskim nic nie urośnie, ale to nie do końca jest prawda, bo jeżeli ziemia jest odpowiednia, to są rośliny, które urosną, a tutaj niestety będą musiały sobie pewne rośliny poradzić. Otóż będą tu rosły kosaćce bródkowe. Dlaczego? Dlatego, że one rosną przy liliowcach w tej chwili, a rosnąć nie mogą, ponieważ kosaćce bródkowe dosyć często bywają porażone grzybami i to takimi grzybami, na które chorują również liliowce, więc żeby kosaćce bródkowe nie zarażały liliowców, robię im tutaj taką odrębną z daleka rabatkę. Mam nadzieję, że będzie im się rosło dobrze. Wiosną orzechy włoskie nie mają jeszcze liści, więc jest dosyć sporo słońca w maju, więc myślę, że się dogadają z orzechem. Przynoszę tutaj ziemię z kompostownika. Może nie jest jeszcze taka bardzo przerobiona, ale już jest bardzo piękna i w sam raz nadaje się do obsypywania rabat. A muszę tą ziemię z kompostownika wybierać, ponieważ kompostownik osiągnął już rozmiar prawie taki jak kurnik jest.
A będą jeszcze liście, trawy, chociaż trawy będziemy ciąć na zrębki, ale mimo wszystko liści będzie na pewno bardzo dużo jak co roku.
Kompostownik olbrzymi, jest prawie już niewiele mniejszy od kurnej chaty. Zaczęłam wybierać tutaj ziemię, ponieważ jest już taka bardzo fajna ziemia rozłożona, jest wilgotna, jest bardzo dużo dżownic i różnych robaczków, a właśnie o to chodzi w ziemi kompostowej, żeby była bogata w składniki mineralne, pokarmowe, grzyby i wszelakie mikroorganizmy.
Co może być przyjemnego po całym dniu ciężkiej pracy w ogrodzie, w słońcu, w upale, gdy z człowieka leją się siódme poty, a owady szturmują twoje ciało jak jakąś bastylię? Kąpiel, proszę Państwa, kąpiel w ciepłej wodzie. To jest po prostu coś wspaniałego, to co lubię. Wtedy schodzi wszystkie zmęczenie z człowieka. A potem odpoczynek na tarasie, takim chłodnym, osłoniętym glicynią, liśćmi. Tu zawsze jest bardzo przyjemnie. Gdy w innych częściach ogrodu jest ciepło, gorąco, to tutaj jest taki przyjemny chłód.